Witam serdecznie Państwa w Totalnej Biologii bez tajemnic. Dzisiaj zaczniemy od konfliktu z uchem. Ucho zaczyna funkcjonować niedługo po poczęciu. Wiele problemów związanych ze słuchem zostaje zaprogramowanych przez wydarzenia mające miejsce, gdy znajdowaliśmy się jeszcze w łonie matki. Ucho wiąże się ze słyszeniem, niemożnością usłyszenia czegoś, bólem wywołanym przez to, co słyszymy. W tradycyjnej medycynie chińskiej ucho jest bramą nerek. Co ciekawe, zaczynają one funkcjonować w tym samym czasie. Ucho środkowe, endoderma. Dotknięty narząd to jest błona śluzowa ucha środkowego. Coś, czego nie byliśmy w stanie wyłapać uchem, nie zrozumiałem, nie usłyszałem ważnej informacji. Konflikt ten pochodzi z początków rozwoju embrionu, gdy ucho środkowe i usta znajdowały się w tym samym miejscu co gardło. Nie potrafiłem złapać informacji kęsa przez ucho. Nie mogę, nie chcę jeść, mimo że jestem głodny i boję się, że jeszcze zgłodnieję. Będę zbyt głodny. U dzieci niezdolność do złapania kęsa oznacza raczej niechęć do robienia czegoś w określony sposób albo niezdolność, strach. Konflikt zbyt małego związku z matką, trawienny, słuchowy charakter odczutego doświadczenia, konflikt strachu. Chcę powrócić do łona matki, odzyskać tamte odczucia, żeby pozbyć się strachu. Na przykład pochwały ze strony rodziców. Ilość, zbyt dużo jedzenia naraz, niemożność najedzenia się do syta. Jakość. Przejście z karmienia piersią na butelkę, karmienie przez mamkę, rozlewanie jedzenia przy próbach użycia łyżeczki. Ucho wewnętrzne, ektoderma. Nie mogę już dłużej słuchać tych nieprzyjemnych rzeczy, nie chcę tego słuchać. Nie wierzę własnym uszom, słowa lub hałas przekraczający naszą zdolność słyszenia. Stres związany z rozmowami telefonicznymi. Ucho, kosteczki słuchowe. Kosteczki słuchowe to młoteczek, strzemiączko i kowadełko. Są przenośnikami dźwięku, stanowią połączenia między powietrzem a płynem. Obniżenie wartości związane ze słuchem z czymś, co usłyszeliśmy. Na przykład pewna chora kobieta potrzebowała pomocy siostry w obowiązkach domowych. Pewnego dnia mąż chorej powiadomił jej: twoja siostra jest dokładnie taka jak ty, nie umie dobrze zająć się domem. Był to dla niej wstrząs, który wywołał trwający 12 dni konflikt obniżenia wartości. Przez 12 dni bolały ją kosteczki słuchowe. Ucho, zapalenie. Brak możliwości usłyszenia zmian w związku z oddzieleniem. To, co słyszę, powoduje cierpienie, stres. Ucho, zapalenie ucha środkowego. Zapalenie ucha często zdarza się w przedszkolu, ponieważ dziecko nie mogło wziąć zabawki, którą chce, ciągle słyszy nie. Zawsze, gdy czegoś chcę, słyszę nie.
Ucho, zapalenie ucha środkowego, surowicze. Ucho środkowe zostaje zablokowane, aby osłabić słuch. Cierpię, gdy tego słucham. Chciałbym powrócić do łona matki, do płynów owodniowych, by uspokoić się przy dźwięku wody. Ucho, zapalenie ucha zewnętrznego. Emocjonalne splamienie przez coś, co usłyszeliśmy. Uderzenie gorąca. Konflikt frustracji seksualnej gorąco to wiadomość dla partnera. Jestem gotowa, wciąż mam ochotę. Konflikt związany z menopauzą, którego głównym elementem jest obniżenie wartości, nie jestem już atrakcyjna. Układ kostno-stawowy. Wspólnym mianownikiem wszystkich konfliktów związanych z układem kostno-stawowych jest obniżenie wartości w odniesieniu do samego siebie. Jestem nikim, jestem bezwartościowy. Takie obniżenie wartości różni się od tego dotyczącego rodziny, które objawia się jako patologia narządów krwiotwórczych, czyli produkujących składniki krwi takie jak białe i czerwone krwinki. Układ moczowy. Biologicznym zadaniem układu moczowego jest oczyszczenie krwi poprzez usuwanie zbędnych substancji na zewnątrz organizmu. Nerki są narządami, które filtrują i oczyszczają krew. Składają się one z trzech części różniących się pochodzeniem embriologicznym. Kanaliki zbiorcze jest to endoderma, miąższ, kłębuszki nerkowe mezoderma, nabłonek dróg moczowych ektoderma. Mocz przepływa przez miedniczkę nerkową, moczową, pęcherz i cewkę moczową. Kanaliki nerkowe. Konflikty związane z przepływem życia. Wstrząs przeżywany jako utrata wszelkich punktów odniesienia. Całkowite zniszczenie, a co najmniej uczucie przytłoczenia to dla mnie zbyt wiele. Czuję się zniszczony na moim własnym terytorium, walka o byt, konflikt uchodźców. Miąższ, kłębuszki nerwowe. Wszystkie sytuacje konfliktowe związane z płynami. Powódź, ulewy, ulewne deszcze, tonięcie, alkoholizm, płynne srebro. Konflikty dotyczące wszelkich płynów. Woda, śnieg, lód, mleko, olej, benzyna. Nerka. Podstawa wierzeń, przekonań odnosi się do przodków. Zapalenie kłębuszków nerkowych, poleganie na swoich przekonaniach, kurczowe trzymanie się własnych przekonań. Nie wierzę, że coś może się poprawić. Zatrzymuję wszystko takie, jakie było. Nerczyca lipidowa, tłuszcz, struktura obronna moich przekonań. Jak mam się wyzbyć moich przekonań? Układ odpornościowy, osłabienie. Biologia odporność związana jest z tym wszystkim, co działo się w okresie projekcie celu. Czy oboje rodziców chcieli tej ciąży? Czy między mamą i tatą coś się wydarzyło? Kłótnie, nieporozumienia, zwłaszcza jeśli ktoś z rodziców mogło wypowiedzieć słowa, których później żałowało, takie jak jeśli chcesz tego dziecka, jest twoje. Możesz urodzić to dziecko, ale niczego ode mnie nie oczekuj. Jeśli jeszcze raz mi to zrobisz, zostawię cię.
Czy między mamą i tatą pojawił się jakiś problem związany z akceptacją ciąży? Żeby moi rodzice byli zadowoleni, ta część mnie, która im się nie podoba, musi zniknąć. Inne obszary do zbadania. Nie dają sobie prawa do obrony. Aby zachować życie, nie reaguję, nie bronię się. Brak reakcji na atak ze strony rodziny. Układ trawienny. Układ trawienny to ciąg połączonych narządów tworzących przewód pokarmowy. <clears throat> Są to kolejno jama ustna, przełyk, żołądek, dwunastnica, jelito cienkie, wyrostek robaczkowy, kątnica, okrężnica, esica, odbytnica, odbyt. Włączamy do niego również następujące gruczoły i narządy: ślinianki, gruczoły żołądka i jelit, wątroba i trzustka z przewodem pokarmowym łączą je. Przewody wyprowadzające, ślinianki, przewody żółciowe, przewody trzustkowe. Narządy składające się na część brzuszną układu pokarmowego otoczone są otrzewną. Nie mogę strawić jakiegoś kęsa. Konflikt niemożności strawienia kęsa odnosi się do całego układu trawiennego, ale każdy z narządów związany jest z innym i jego wydźwiękiem jest lub zabarwieniem. Możliwe konflikty trawienne. Nie potrafię wybaczyć, trzymam się czegoś, utknąłem, odbytnica. Nie mogę tego przyjąć, zaakceptować, chcę się tego pozbyć, jelito cienkie. Nie mogę tego utrzymać, już prawie było moje, ale mi uciekło, przełyk. Nie mogę tego schwycić, uszy, nos, gardło. Mam już dość wciąż tego samego gówna, rak okrężnicy, esica. Nie mogę strawić tego kęsa w odniesieniu do niedawnego konfliktu negatywnych emocji w rodzinnym klanie, żołądek. Odcinek pomiędzy przełykiem a odbytnicą odzwierciedla pojęcie czasu. Przepływ wiąże się z najważniejszym konfliktem. W kolejnych fragmentach przejawiają się konflikty coraz starsze. Odbytnica wiąże się z najstarszym. Urazy głowy. Wszelkie urazy głowy w wyniku wypadku lub operacji lub biopsji mózgu odpowiadają konfliktom po tej stronie mózgu, która doznała wstrząs. Powodują zaburzenia podstawowych rytmów pracy mózgu. Usta, zapalenie kącików ust, konflikt. Mowa na nic się nie zdaje, czuję się przez to bezsilny. Chcę wypowiedzieć wiele rzeczy, ale nie mogę. Czasem choroba ta może być związana z brakiem dobrych słów ze strony rodziców. Utrata pamięci. Fundamentalny konflikt wielu nieodwracalnych rozstań z ludźmi lub z czymś, co bardzo ci się kocha. Na przykład piesek, kotek, matka, ojciec, ukochani przyjaciele. Po co nam pamięć, skoro to już niepotrzebne? Automatyczny mózg chroni osobę poprzez wyłączenie pamięci, aby oszczędzić jej cierpienia. Uwolnienie od konfliktu. Każda metoda uwalniania się od dramatycznych wydarzeń z przeszłości jest pożyteczna dla procesu leczenia. Kilka sugestii znajdziesz w części uwolnienie na końcu tej książki.
Uzależnienia. Istnieje bardzo wiele rodzajów uzależnień. O jakie uzależnienie chodzi? Dopiero znając odpowiedź możemy odkryć jego znaczenie. U niektórych ludzi występuje niezaspokojone uzależnienie osiągające poziom poważnego niedostatku, co może prowadzić do schorzeń wątroby. Pomyśl o niektórych alkoholikach czy narkomanach. Angielskie słowo oznaczające uzależnienie, addiction, pochodzi od łacińskiego addiction, czyli oddanie, sprzedanie lub orzeczenie, osąd. Zatem uzależnienie wiąże się z kupnem lub odkupieniem czegoś, co zniknęło w historii rodziny. Dziś wydaję pieniądze na coś, co straciliśmy. Inna możliwa sytuacja, aby nie myśleć o czymś uznawanym za złe, uzależnię się od czegoś innego. Na przykład myślę o czymś zakazanym, seks, pozamałżeński romans. Aby uciec przed tym pragnieniem, skupiam się na czymś innym. Pytanie, czy ktoś w historii rodziny kupował usługi seksualne? Czy w historii rodziny jakaś kobieta została sprzedana za mąż? Inne znaczenie słowa addiction to wydobywanie w kopalni. Czy w historii rodziny są wspomnienia związane z kopalnią, górnikiem, tragedią w kopalni? Wargi popękane. Mają związek ze zdenerwowaniem. Gdy coś mówię, nikt mnie nie słucha, nikt nie słyszy moich słów i nie zwraca na nie uwagi. Po co się wysilać i coś mówić, po co ruszać ustami? Moje słowa są nic nie warte. Owrzodzenie, uszkodzenie tkanki łącznej. Wargi sromowe większe, opryszczka. Brak kontaktów seksualnych. Jestem smutna, bo nie dostaję tego, czego chcę. Muszę ją błagać o choćby 5 minut dobrego seksu i tak dostaję za mało. Kiedy będzie kolejny raz? 35-letnia kobieta bardzo kocha swojego męża, który bardzo długo pracuje, a gdy wraca do domu, szybki prysznic, szybki seks, ona nie jest zaspokojona, brakuje jej więzi. Wątroba, rak, endoderma. Rak jest biologicznym przełożeniem konfliktu zachodzącego pomiędzy częścią mózgu kontrolującą wątrobę, a samą wątrobą. Konflikt niedostatku, braku czegoś niezbędnego do życia. Gdy brakuje nam jedzenia, hepatocyty, komórki miąższu wątroby pracują co sił, by zrekompensować niedostatki pracy jelit. Jest to kwestia kluczowa dla przeżycia. Niemożność trawienia kęsa, czegoś brudnego, nieczystego, połączonego ze strachem. Rak wątroby. Brak pieniędzy, rak wątroby.
Na przykład Jim pochodzi z niezamożnej rodziny. Nie jest im łatwo. Jego młodszy brat od roku choruje na raka okrężnicy i wątroby. Gdy umiera ich ojciec, w bardzo młodym wieku Jim symbolicznie przejmuje jego rolę. Robi wszystko, by ocalić życie brata, ale bezskutecznie. Rok później zapada na tę samą chorobę. Po jakimś czasie stan Jima zaczyna się poprawiać. Chłopak z przerażeniem uświadamia sobie, że być może jego brat też miał szansę wyzdrowieć. Za każdym razem, gdy czuje się trochę lepiej, następuje poważny nawrót choroby. W końcu po upływie około roku udaje mu się powrócić do zdrowia. Fundamentalny konflikt pozbawienia czegoś, brak czułości ze strony ojca lub matki, brak pieniędzy, brak pożywienia, brak wiary, lęk przed śmiercią z braku pożywienia, głód czegoś, główny wydźwięk brak, niedostatek. Terapeuta musi też zwrócić uwagę klienta na wszystkie obszary, w jakich może doświadczyć braku szacunku dla siebie, dla innych, ze strony innych. Główny konflikt dla wątroby, konflikt związany z wątrobą, konflikt związany z rodziną, konflikt związany z pieniędzmi, konflikt związany z brakiem, szczególnie czegokolwiek, czego może nam brakować, lęk przed śmiercią z powodu poważnej choroby jelit. Konflikt związany z wątrobą może pojawić się w przypadku osób w rodzinie, której częste są problemy z wątrobą. Obawa, że umrzemy na chorobę wątroby, to jak inni członkowie rodziny może wywołać silny stres. Jeśli zbyt dużo martwimy się o coś, często dostajemy to, czego się boimy. Najlepszym rozwiązaniem lęku przed czymś jest spotkanie się z tym. Ponieważ postrzeganie mózgu opiera się częściowo na brzmieniu, silny stres związany ze słowem brzmiącym podobnie do słowa wątroba, to na przykład choroba czy żałoba, może również zostać zakodowany w tym narządzie. To dotyczy wszystkich narządów. Automatyczny mózg może nie odróżniać podobnie brzmiących słów. Konflikty związane z rodziną i pieniędzmi. Oto krótka historia, w której łączy się oba te konflikty. Zmarł ojciec rodu, jego żona dostaje cały rodzinny majątek, z którego część chciałaby podzielić pomiędzy swoich dwóch synów. Spadek obejmuje m.in. dwa kawałki ziemi. Mniejszy ma około 2 hektarów, leżący w bardzo żyznej dolinie. Większy ma ponad 4, ale jest położony wyżej na skalistym zboczu, gdzie z pewnością nie wyrośnie zbyt wiele. Z drugiej jednak strony jest tam piękny widok i można tam postawić dom. W oczach matki obie działki mają równą wartość, więc Sprawiedliwie będzie dać jedną każdemu z synów. Zabiera się do realizacji planu, przygotowuje dokumenty. Następnego dnia jeden z synów wpada wściekły do domu matki, mówiąc jej, że to niesprawiedliwe, że na pewno wspólnie z jego bratem zaplanowali krzywdzący go podział. Kobieta próbuje racjonalnie wytłumaczyć mu swoją decyzję, on jednak upiera się, że nie zostawi tak tej sprawy i grozi sądem. Nazajutrz taką samą awanturę robi jej drugi z synów, również oskarża ją o spiskowanie z bratem i chce skierować sprawę do sądu. W języku francuskim istnieje popularne powiedzenie opisujące ludzi, którzy także zażarcie się kłócą. Mówi się, że zjadają sobie nawzajem wątrobę. I właśnie taka sytuacja znajdzie swoje odzwierciedlenie w wątrobie. Dlaczego? Wyobraźmy sobie, że pewien mężczyzna w chwili śmierci ma na koncie $1 000 000. Jego spadkobiercy podzielą się tym milionem. Gdyby jednak ten sam mężczyzna postanowił przed śmiercią zażyć nieco przyjemności, pojechać w świat, pozwiedzać, zrealizować marzenia, pozostałoby mu nieco mniej, dajmy na to 600 tysięcy. Spadkobiercy podzieliliby się więc wtedy taką sumą. Wyobraźmy sobie teraz, że ten mężczyzna miał ochotę u kresu życia naprawdę zaszaleć. Grał w kasynach, pojechał dookoła świata, urządzał huczne przyjęcia. W takim wypadku zostawiłby sobie zaledwie kilka tysięcy, którymi musieliby się zadowolić jego spadkobiercy. Niezależnie od tego, co człowiek posiada w chwili śmierci, jego rodzina dzieli się pozostałościami, resztkami. W naszym codziennym życiu resztki to na przykład wnętrzności, w tym wątroba, rzeczy, które zwykle się nie je, tylko wyrzuca, zostawiając sobie smaczne mięso. Dlatego pozostałości symbolicznie wiążą się z wątrobą i tam zostaje zakodowany ten typ stresu. Konflikt braku. Prawa biologii kształtowały się przez tysiąclecia w okrutnym świecie. Najgorszym losem, jaki mógł spotkać żywą istotę, był brak pożywienia. Im mniej mamy do jedzenia, tym ważniejsze staje się trawienie i przyswajanie. Przeciętny mieszkaniec Stanów, zjadający codziennie o wiele więcej niż potrzebuje, trawi ponad 20% składników odżywczych zawartych w swoich posiłkach. Mieszkaniec Afryki, który może liczyć najwyżej na miskę ryżu w ciągu dnia, musi przyswoić jak najwięcej. Wątroba to w uproszczeniu fabryka przetwarzająca w swoich komórkach hepatocytach składniki odżywcze. Jeśli doświadczamy niedostatku, fabryka musi pracować wydajniej, żeby lepiej wykorzystać te składniki, które dostaje. Jest to możliwe dzięki namnażaniu hepatocytów. Musimy zrozumieć fakt, że mózg zareaguje tak samo niezależnie od tego, czego nam brakuje. Niedostatek jedzenia, uczuć, szacunku, pieniędzy czy czegokolwiek innego uruchamia ten sam mechanizm.
Lęk przed śmiercią z powodu poważnej choroby jelit. Reakcja ludzi na wiadomość o poważnej chorobie jelit, np. nowotworze, mogą skrajnie się różnić. Dla jednych to tylko przejściowa trudność, są pewni, że szybko wyzdrowieją, inni czują strach, ale nie dają mu się przytłoczyć, nie tracą nadziei i mają zaufanie do lekarzy. Jednak dla niektórych taka diagnoza to wyrok śmierci, być może dlatego, że znali kogoś, kto zmarł na tę właśnie chorobę. Być może po prostu nie wierzą, że sobie z nią poradzą. Stres, który przeżywają, jest tak silny, że mózg musi przetworzyć go na poziomie biologicznym, zapisując go w ciele. Ponieważ stres wywołany jest chorobą jelit, mózg musi zapewnić im wsparcie. Choroba jelit oznacza zaburzenie procesu trawienia. Tak samo jak w przypadku konfliktu braku potrzebna jest wzmożona praca wątroby. Staje się ona drugim kucharzem przygotowującym jedzenie, z którym jelito sobie nie radzi. Pamiętajmy, że rak jest turbodopalaczem dla narządu, w którym się pojawił. Wątroba zapalenie. Choroba dotykająca przewodów żółciowych zbudowanych z tkanki ektodermalnej skierowanej przez korę mózgową. Fundamentalny konflikt urazy. Mam coś do kogoś i nie popuszczę. Różne typy zapalenia wątroby wiążą się z innymi wydźwiękami konfliktu. WZW typu A, brak niezbędnego pożywienia, WZW typu B, związek z popędem, wyrzucaniem, wypychaniem, wstrzyknięciem, WZW typu C, związek z nieznanym. Dzisiaj Państwa żegnam. Do widzenia.